Hej, cześć, tu Rajchon. A to jak każdy się domyśla, Skyrim. Tak wiem, każdy już nagrywał Skyrima. No ale cóż, <clears throat> będę nagrywał tą grę, czy coś się komuś podoba, czy nie. Szczerze mówiąc, przeszedłem Skyrima już każdą rasą, na każdy możliwy sposób. No i w sumie to tyle, tak na wstęp. Dodatki mam oba. No, ucieka. Niepotrzebnie.
Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Tak, ja myślę o ucieczce.
Hej ty, podejdź tu.
Nie. Nie podejdę. Fuck, chyba na automat.
Kim jesteś?
Ja jestem Tomek, mam niepodal domek. O, ale jestem śmieszny. Nord. Nord, czym by zagrać? Nordem powiedzmy, niech będzie. Ciało. Sami się zrobimy. Odcień skóry. Tak. Oczywiście napakowany. Blizny. No, zróbmy sobie taką jedną. Barwy wojenne. Takie. Dobra, na razie nie będą czarne. Chwila, najpierw tu włosy, bo mnie tak irytują. No, coś nie działa. Więc, dobra. Jakie by tu sobie zrobić? Te? Te? Bo ja chciałbym, wiecie, takiego typowego wojownika zrobić, ewentualnie mordercę. Tu wódz. Okej, to włosy zmienimy. W takim razie na... Och, nie potrafię się zdecydować. Dobra. Daj pan te włosy. Będzie git. Dobra, na czym skończyliśmy? Wysokość, kształt nosa.
A dobra, niech będzie ten długość, szerokość. No i zmieniam. Dobra, dalej, oczy. Kształt, kolor oczu. Srebrny, szary, nie wiem. Głębokość oczu. Wyczesz mój brwi. Niż miał wyczesz oczu. Jak to w tym filmiku. Brwi. A w dupie nie będę tak praktycznie tego zmieniał. Dobra, wygląd jest gotowy. Okej. Oczywiście Rajchon. Wróć. Enter. Git.
Przybywasz do Skyrim w złym czasie, krewniaku.
No wiem, wiem.
Kapitanie, co z tym?
<clears throat> Wypuśćcie mnie najlepiej.
Nie ma go na liście.
Nie obchodzi mnie, czy jest na liście. Idzie z całą resztą gromadki.
No rzeczywiście, no.
Wedle rozkazu, kapitanie. Przykro mi. Przynajmniej zginiesz na rodzinnej ziemi.
Przykro ci, tak, tak.
Za kapitanem, więźniu.
A ja nigdzie nie idę, to w dupie. Zostaję tu. No i znowu ten zasrany automat.
Ulfriku Gromowładny, niektórzy w Helgen mają cię za bohatera. Lecz bohater nie używa potęgi głosu, by zamordować swego króla i uzurpować sobie prawo do tronu.
Dlaczego nie? O, taki topór ma, jak ma ten kac, chciałbym znaleźć gdzieś w Skyrim.
Rozpętałeś wojnę, pogrążyłeś Skyrim w chaosie, a teraz cesarstwo skończy i przywróci pokój.
Byłoby zajebiście. Da się biegać już? Nie? O, smok. Smok. Tam wyleci.
Co to było?
To nic takiego.
To był smok.
Kontynuuj.
Tak, generale Tulliusie! Trzeba odprawić ostatnie obrzędy. Polecamy wasze dusze Eteriusowi.
Spłynie na was.
Niech spłynie na was błogosławieństwo boskie.
Coś tam, coś tam.
Będę twoją pierwszą ofiarą!
Wy jesteście, jak sobie życzysz.
O, chojrak. Ja bym poczekał, aż ten smok przyleci, no ale cóż.
Będę tu czekać cały dzień! Sovngarde woła!
I teraz cenzura. Nie ma.
Moi przodkowie patrzą na mnie z dumą, cesarscy. Możecie powiedzieć o sobie to samo?
Uuu.
Wy cesarskie gnidy!
Sprawiedliwość!
Śmierć gromowładny!
Która to powiedziała?
Nieustraszony aż do śmierci.
No dobrze, bierzemy następnego więźnia.
Czemu się patrzysz na mnie?
Znowu, słyszysz?
Powiedziałam, następny więzień.
No niech ktoś idzie.
Twoja kolej, więźniu.
Ale ja nie chcę. Nie chcę umierać. Nie tak młodo. Co, mi też takiego kopa sprzeda w plecy jak tamtemu? A, przekrzywiłem głowę jak kamera.
Cóż to ma być na otchłań?
Smok.
Wartownicy, co widzicie?
Alduin.
Smok!
Spal wszystkich, spal! Tylko daj mi uciec. No. Dobra. Nie czekam na instrukcję, już będą kazali robić co mi ten. Nie będę ich słuchał, po prostu biegnę taki jolo. Łop. Jolo!
Chodź do mnie, szybko! Dzielny chłopiec! Świetnie ci idzie!
A!
Toron! Nie zawiedź mnie.
I synuś nie ma tatusia. Panie, za tobą plecy chroni. Z kim biec? Cesarscy ci. Oczywiście, że biegniemy z Hadvarem. Jak on tamtędy przeszedł? Nie ogarniam tego. Mam 30 FPS-ów, co za cud. 30, 29, 31, 30, fajnie. Chciałbym mieć 60. Co?
Chyba tylko nam się udało. Czy to naprawdę był smok?
Tak, to był smok, rozwiąż mnie, bo chcę stąd już iść.
Powinniśmy iść dalej. Chodź tutaj, może uda mi się zdjąć te więzy.
No to zdejmij.
No i proszę. Rozejrzyj się, powinno być sporo sprzętu do wyboru. Czy znajdzie się coś na te
Super. I strój, to, broń, to.
Lepiej załóż tę zbroję.
B, zniszczenie. Chociaż nie, jest tak mało życia to.
I parę razy tym mieczem. Nie zatrzymujmy się. To coś jeszcze tam jest. Słyszysz to? Gromowan. Może da się z...
Nie da się.
Chcesz umrzeć?
Cię nie stać?
No, przecież ciebie mi finisher nie wyszedł, co za menda. Dobra, ograbię wszystkich. Żebym to sprzedać mieć hajs na coś lepszego. Zapomniałem o tym. Twoja mama.
Niech cię szlag!
Nie szlak.
Brak ci umiejętności, co?
Mi? I finisher. Dobra. Miksturki. Właśnie, jest tyle mikstur, które są w ogóle według mnie niepotrzebne. Dlatego będziemy zbierać tylko te, które dają życie, magię i kondycję.
Robisz? Przeginasz!
Ale tak się zabije.
Twoi towarzysze zjawili się w samą porę. Tym chłopcom najwyraźniej nie spodobał się sposób, w jaki zabawiałem ich kamratów.
Zdaje się, że
A zabiłem go po co? Żeby mieć te karawasze. Im więcej armora na początek, tym lepiej. To wezmę i sprzedam.
uda ci się otworzyć ją wytrychami.
A są wytrychy są, dobra.
Wszystko, co znajdziemy. Łap co się da i ruszajmy.
Za pierwszym razem? Dupie, grałem z Khajiitem za pierwszym razem to otworzyłem. Dobra, lecimy dalej. Nie sprawdzam tych kratek, bo nie potrzebuję tego. Poza chcę jak najszybciej stąd wyjść i móc już iść w otwarty świat. Nigdzie nie pójdziecie, zniszczeni, teraz się przyda płomień. Gdzieś ty się schowała. Możecie słyszeć myszkę, jak uderza, ale to... Nie mam, znaczy mam inną myszkę, ale jak jej używam, to po prostu ona się wyłącza, już jest tak stara, bezprzewodowa na baterię i uznałem, że to bez sensu trochę. Żeby się włączała podczas walki na przykład i bym zginął. Także No czemu wcześniej nie wyszedłeś, frajerze?
Pokaż, co potrafisz. Dość!
Aha, padłeś. Od ciebie co chcemy? To i to. Od ciebie William przy dźwigu mało. Chociaż to mi powinno wystarczyć. Dobra, idziemy dalej. Chodź. No idziesz ty? Złupię z tobą. To będę przyjmował. O, tu coś jest. Hajsiwo. Jak miło. Ktoś próbował tędy uciec, widać. Ale nie wyszło. O, jak przykro. Znowu hajs. Takie pytanie, czy Skyrim będzie na razie jedyną grą, która będzie na kanale? Nie. Jeżeli wszystko mi się teraz dobrze nagra, to jeszcze nagram dzisiaj Krucjatę Asasynów, to co tam podałem. Jeden odcinek. I co do przyszłych gier, no to ja szczerze mówiąc czekam, aż będzie w końcu Wiedźmin Trójeczka. Nie mogę się po prostu doczekać. Nie mogę się po prostu doczekać na Wiedźmina Trójeczkę. Inne gry. Nowy Assassin's Creed. Też nie mogę się doczekać. I zanim właśnie zaczniemy grać w nowego Assassina, to też przegramy trochę, nie wiem. Bo trochę tak bez sensu mi się wydaje przechodzić wszystkie części Assassinów od początku, skoro większość youtuberów to już nagrywało. Fuck, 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 hajs, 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 hajs. Jest, dobra. I tak pomyślałem, że co najwyżej trzecią część, gdzie jest Connor, przejdę. Potem tą, jak ona ma, Black Flag, tak? Dobrze chyba mówię? No i dopiero... Więc myślę, że jak już przejdziemy właśnie te dwie części, to akurat będzie... To akurat wyjdzie kolejna część, także...
No. 30 FPS, jakbym tak mógł mieć cały czas, to byłoby super. No, już, bo ja chcę grać. No! Chyba już. Tak, było coś. Mam takie skoki FPS-ów, do 7 dochodzi. Trafię, trafię go, trafię. Ale klatkuje. A. Wykonane zerwane kajdany. <clears throat> No to teraz tak, mamy trudną decyzję. W sumie nie taką trudną, bo możemy iść teraz od razu zacząć. O, iść do tego Alvora. Nas wtedy wyślę do Jarla. Zacznie się wątek główny. Ale nie będę zaczynał na razie od wątku głównego. Chociaż można by zacząć te misje początkowe, żeby móc mieć zdolność korzystania z krzyków, nie? To może do tego momentu zrobimy. Tak, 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 przyjmij tak. O, to po prostu chyba na razie zrobimy tylko, będę na początku robił tak, żeby móc mieć zdolność korzystania z krzyków, a potem się weźmiemy za dodatek Davengard albo no, ten drugi, jak on ma, gdzie trzeba zabić Miraka. No, gdzie trzeba zabić Miraka, nie pamiętam o co. Gin.
To kiepski moment na zgubienie drogi.
A ty, trafiłem cię. To chcę, to chcę, to chcę i to chcę. Ależ mu brzydcy. Strój. Póki co weźmy to. Tak, to. I to. Dobra. Kontynuujmy. Więc dalej. Tu były wilki z tego co pamiętam. No właśnie, już chyba widziałem nawet. Dostał. Zginął.
Fuck, goń się, goń się, goń się. Ej, no co to? Mam jedną strzałę. Fuck, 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 fuck. A, broń, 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 broń. Fajnie, że zachorowałem. Gówno zasrane. Jestem chory, muszę jakieś teraz miksturki wypić. Mam jakieś miksturki. Uzdrowienia. Fuck. 13 FPS-ów, pechowa liczba. Tak, jestem przesądny. Schowajmy póki co broń. Pytanie, czemu dopiero teraz nagrywam Skyrima? Czemu w ogóle się wziąłem za nagrywanie? No, wcześniej nie nagrywałem nic, a miałem wcześniej konto. O wiele wcześniej. Znaczy kanał. Ponieważ miałem zbyt słaby komputer.
Nie co dzień mamy. Hadvar? Skąd go znasz?
Przyjacielem.
Chętnie pomagam przyjaciołom.
No. Tak, smok.
Co? To wyjaśnia, co wcześniej widziałem.
Hadmar to Hadmar, o Boże.
Tutaj, w Skyrim.
Hadmar.
Do czego to doszło? Najpierw
Tak, wiem, że musi wiedzieć.
musimy poprosić Jarla Balgruufa Białej Dragi.
Mogę zabrać jakieś zapasy.
Jak powiedziałem, chętnie pomogę.
Ametyst.
Weź wszystko, czego ci trzeba.
To.
Tylko nie przesadzaj.
Jasne. Wezmę tylko to, co mi jest potrzebne. Czyli jeszcze to.
Do następnego razu.
To i to. Teraz tak, kuźnia kowala. Jak możecie zauważyć, to są tu takie właśnie... A, on mówi do niego. Ale póki co... O, skórę muszę mieć.
Talosowi niech będą dzięki. Twój przyjaciel opowiedział mi o Helgen.
Póki co musi... To tam to jest, że tu nie mogę się wysłowić.
Da ci coś do
Okej, od początku.
jedzenia i
<laughs> Możemy sobie zrobić stroje takich elfów leśnych. Możemy też sobie zrobić strój asasyna i tak zrobimy. Tak, jestem fanem asasynów.
Smok! Widziałam
Smoka. No.
Czego chcesz, matko?
Jak ty się zwracasz do matki, człowieku?
Góra i czarny jak...
Przeleciał prosto nad
Czego chcesz, matko? Czego? Co się stało, mamusiu, a nie?
Spokój, matko. Jeśli będziesz
Strój. To. Zdejmij.
opowiadać takie bzdury, całe miasto pomyśli, że oszalałaś.
Może być.
Mam też lepsze rzeczy niż słuchanie twoich bajeczek.
Jakiś. Git. To co teraz? Lecimy przed siebie. Ale w sumie tu chyba był nawet sklep. To możemy wejść, sprzedać te rzeczy, które nam są niepotrzebne. Będziemy mieć wtedy mniejszy udźwig. Mamy na razie 262 na 300. <clears throat> Jeszcze założcie, że po drodze spotkamy dużo rzeczy, które moglibyśmy zabrać.
Cóż, ktoś musi coś zrobić.
Nie wiem, co ci... Rozejrzyj się.
Broń. Tak. To jest mi niepotrzebne, to jest mi niepotrzebne i to jest mi niepotrzebne. Sprzedaj, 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 sprzedaj. Sprzedaj, sprzedaj. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Sprzedaj, sprzedaj, sprzedaj. Składniki. Róż. Okej, a co do broni masz strzały? Drewniany miecz, będę walczył drewnianym mieczem. O Boże. 6 strzał masz tylko, człowieku, ja potrzebuję o wiele więcej.
Muszę wracać do sprzątania sklepu.
No trzeba było bardziej go rozpiąć. Dobra, mapa. Tu musimy iść. Fuck. No to jest blisko. Dobra, póki co <clears throat> zakończymy odcinek tutaj. Mam nadzieję, że wam się coś że spodobało wam się. Zostawcie komentarze, lajki, jeśli chcecie, subskrybujcie. Naprawdę to pociesza i zachęca dalej do dalszej pracy. No, lajkami się nie przejmuję, ani hejtami, także no. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Hej!